Kocinka się przed chwileczką tak ładnie otarła o moją rękę, słuchajcie. Już tak fajnie, o, już proszę bardzo. Ślicznie, malutka. Oj, dupka idzie do góry. Chodź, chodź, słoneczko. No chodź do nas. Ta, o, jak ślicznie. No przecież tu jest fajnie. Chodź, malutka. Pokażesz nam się, tak. Chodź, słoneczko. No. Już mam mruczenie, słuchajcie. O, jakie mruczenie. Mam nadzieję, że zaraz do nas wyjdzie i już będzie przychodziła. Tak. No ślicznie. Ile ci to zajęło? W niedzielę przyjechałaś, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, już pięć dni. Chodź, chodź, słoneczko. No już prawie wyszłaś, no zobacz. Chodź, maluteńka, chodź do mnie. Chodź, o. Zobacz, Marcelek do ciebie zagląda. Zobacz, Marcelek się nie boi. Co ja mam na rękach? Takie dobre rzeczy, takie wspaniałości. No chodź, znowu zrezygnowałaś, tak? Chodź do nas, przecież ty nie chcesz już tu siedzieć sama. No chodź. No, Marcelek. Widzisz, Marcelku, kto tam jest? Chodź, zobacz, popatrz. Kto tu jest? No, twoja koleżanka. <laughs> Dobra, to co? Sprzątamy kuwetkę i się damy jedzonko i się pobawimy. No, słuchajcie, żuczka robi takie postępy. Patrzcie, patrzcie, kto nam tu wychodzi. Kto nam tu wychodzi? Kto jest tak strasznie zainteresowany tą zabawą, tym wszystkim, co tu się wyprawia. Wiecie, co zabawa z kotami wszystkimi, które się chcą bawić, nawet z dwójką. No to jest okropna, bo Marcelek na przykład, o, teraz złapał. Ale nie mógł biedaczek złapać. On jest taki pogodny, nic mu to nie przeszkadza, nie poddaje się. A teraz złapał, ma. A ona, zobaczcie, jak patrzy. Zobaczymy, jak zareaguje na to. Zobacz, co to? No rusz łapeczką. Popatrz, popatrz, jaki tu motylek fruwa. Cio to za motylek? Cio to, cio to? A cio to za motylek? No, kto tutaj do niej zajrzy? Zobaczcie, to jest księżniczka.
W wieży. Trzeba ją uratować. No, może spuści warkocz i książę Marcel się do niej dostanie po warkoczu. <laughs> Zobacz. No tak, jesteś taka śliczna już, kochana. O, proszę. Ale będzie radość na filmiku wieczornym. Już to czytam wszystko, jak wszyscy piszą. Ale fajna żuczka. Jak ładnie już się zachowuje, przełamuje się. Śliczna. A czy wy wiecie, że wy macie wszystkie badania w porządku? To jest coś pięknego. Także zrobiona jest diagnostyka. Ja myślę, że kotki, <clears throat> akurat te dwie siostrzyczki, to one są takie, troszeczkę mają y, z nerwami związane historie, bo Sara ma takie wylizaną plamkę na brzuszku, ale widzę, że już jest lepsza ta plamka, także już się goi. Tak, a żuczka, no jak widać, po prostu jest troszeczkę nieśmiała. Chodź, żuczynko, do nas, chodź. A zrobiłaś olbrzymi postęp, jestem z ciebie dumna. Tak, a ty puść, ty. Puść, bo nie mam się jak bawić, zęby ci powyrywam, puść. No nie mogę ciągnąć mocno. Hej. No, opuściłam się, ale nie, to łapą <laughs> złapała. O, ty łobuzie, ty łobuzie, ty jeden. <laughs> O, i znowu złapała. Ja muszę być tak szybka, nie mogę kręcić niestety filmu w tym czasie. Także jest, słuchajcie, bardzo dobrze w kocim pokoju. Pięknie koteczki się zachowują. Myślę, że będzie wszystko dobrze. A jeśli chodzi o Marcelka, no to rano była taka koncepcja, żeby mu sprowadzić Rufusa, jego przyjaciela, ale, no ale tak nie będzie jednak. Z różnych powodów, chociażby takich, że Rufus już ma zaklepany domek, a Marcelek też ma kilka propozycji. No więc już niestety, no los ich po prostu rozdzieli. Trudno. Także będzie u nas najprawdopodobniej kolejna koteczka, tak co ją ogłaszałam dzisiaj, już zapomniałam, jak się nazywa. Biała w każdym razie, białe cudeńko, która jest właśnie do adopcji pojedynczo i która nadaje się do domu, żeby być jedynym kotem, ponieważ wydaje mi się, że Marcel powinien mieć kota. Nie może być tak, że ludzie idą do pracy, on zostaje sam.
Najlepiej jakby miał rodzinę, uważam. Ja im więcej ludzi, znaczy bez przesady oczywiście, ale im więcej ludzi, tym lepiej, ponieważ jest to kot niesamowicie towarzyski. Także wtedy nie musi mieć kotów. Jeżeli to będzie rodzina z dziećmi, to nie musi mieć kotów. Z dziećmi mądrymi ustalmy to, tak? Które znają zwierzęta. Dawaj, dawaj. Nastał wieczór i zobaczcie, już zabawa, ale taka jest zabawa z Sarunią, że ona złapie i koniec, no. I co, ja jestem bezradna całkowicie. Puść, kochanie. Zobacz, no przecież Marcelek chciałby się pobawić, a ty złapiesz i koniec, no. Dziewczyna. <laughs> On sobie radzi, słuchajcie, jak umie. Nawet tą samą wędką. Tak? O, patrzcie, kto tu przyszedł. No nie, nie może być. Nareszcie mamy tutaj trzy koty. Nareszcie. No proszę, jak ja się cieszę. Wsadziłam też Feliway do kontaktu i może to już zadziałało. Bo to jest jednak zamknięty pokój. No, o, udało mi się. Udało mi się. No już mi się nie udało. <laughs> Ludzie, co to jest za zabawa? O, o, o. O, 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 o. Nie, nie, Żuczynka jeszcze jest przestraszona aż takim, takim galopem. <laughs> Ale siedzi tu, zobaczcie. Siedzi. Szybko łap. Łap, łap, łap. Marcel, ja tobie chciałam podać. Podanie do ciebie było. No, kochanie. No przykro mi, ale widzisz, Sara uwielbia się po prostu bawić. I co my mamy wymyślić? Patrzcie, nareszcie trzy koty na widoku. Ciekawa jestem, czy żuczka ucieknie, jak ja do niej podejdę z ręką. O, udało się, udało się wyrwać. Dawaj, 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 skacz. Tak jest, żebyś się zmęczyła. Już złapane. Cześć, kochanie. Nie bój. Nie bój się, ptaszku. No co ty? Nie bój. O, tak ładnie wyszłaś. Zostaw to na chwilę. No. <laughs> Co to jest za kot? Co to jest za kot? Jak się z tobą bawić? Nikt się nie pobawi, ani Marcel, ani ty. Bo łapiesz. Ja ciebie muszę tak zrobić w konia tu. I teraz szybko do Marcelka. <laughs> Nie da rady, już złapane. <laughs> Tak, kochanie? No widzisz, jak ja się mam z tobą bawić, no. Jak? Także widzicie, on jest taki delikatny kotek. Pobawiłby się bardzo chętnie, ale to jest młoda koteczka, która też odżywa, wiecie, ona się też uspokoi, ale ona siedziała w takiej altance działkowej razem z resztą kotów, czyli z trzynastką kotów. No i tam na pewno nie miała y, możliwości, żeby sobie poganiać, żeby się pobawić jakoś specjalnie, no bo mało miejsca, nie? Ale dzisiaj dobry dzień, ponieważ y, żuczka zaskoczyła nas tutaj swoim, jak to się mówi, wyjściem z szafy, <laughs> dokładnie, wyjściem z szafy, jak ktoś na coming outem, tak? O, patrzcie, widzicie, i łazi, i zagląda, no naprawdę jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem, żuczku. Jeszcze nie mieliśmy takiego kotka, który się nazywa Żuczka, tak? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Może to jest od różycz, różyczka. Cześć, kochana. Cześć, malutka. Chodzisz sobie? Ładnie. Ładnie. A ty widzisz, no, co ja mam zrobić? A właśnie, widzisz, tak się będę z tobą bawić, bo ty bardzo lubisz tak się bawić. Leżeć na pleckach i się bawić. Taki kochany jesteś. Dobrze, że macie pazurki poobcinane. To ja mogę przynajmniej nie ryzykować taką małą zabaweczką. Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. No piękny kot, piękny, piękny, cudowny kot. A ta trzyma. O, udało się. No dawaj, dawaj, to pogoń troszeczkę. Pogoń. Czekaj, czekaj, ja złapię za koniec. No i hop, tutaj za mną. I naokoło, i naokoło. <laughs> I naokoło. No, złap. O, brawo! Brawo, on złapał, a ty nie. Wiesz, masz teraz ty to troszeczkę, proszę. No, ty się też pobaw tym. Wiesz, to jest bardzo fajne. Mówię ci, bardzo to jest fajne. Pięknie się goi, słuchajcie, tutaj jest taki strupek się zrobił, bo ona ma na brzuszku taki śladek, który najprawdopodobniej jest od wylizywania się nerwowego. Ale już jest taki strupeczek, się zawiązuje i będzie wszystko dobrze. Prawda, kochanie? Dobrze, byczku. Uszka wczoraj wyczyszczone. A właśnie, nie zapytałam się, co z tymi uszkami. Zaraz muszę to zrobić. I tak jak mówiłam, wszystkie kotki mają wyniki super.
Nie będę przedłużać filmu, żeby nie był za długi. Dziękujemy za dzisiaj i zapraszamy jutro. Pa, pa. <laughs> Niesamowite rzeczy, tak? Proszę, proszę, proszę. Zobaczcie, wiecie, że to jest żuczka, a tutaj się <laughs> ma widownię. <laughs> O ty, zabierzesz siostrze? No teraz można na was popatrzeć byłoby. O, o, o. Patrzcie, patrzcie. Ech, były dwie siostrzyczki. No, ale widać, że żuczka jest już kupiona. Ja jeszcze tylko spróbuję się do niej zbliżyć tu jakoś. Cześć, kochanie. O, cześć, malutka. Proszę, już się ocierasz o mnie. O, zobaczcie. Zajęło to dziewczynce niecałe pięć dni. Także to są dwie fantastyczne koteczki. Jutro ona już z nami będzie biegać. Tak? No to super. Super, żabciu. Super, kochanie. Chodź, maleństwo. Cześć. O, proszę, modelka Żuczka i modelka Sara. Ech, tylko Żuczka nie chce nam pozować. Prezentują się do adopcji dwie siostrzyczki uratowane przez taką starszą panią Wandę z takiego miotu, który ktoś podrzucił pod drzewo w Odessie. I było tych kotków tam cztery i ona wszystkie wzięła. No i między innymi te dwie siostrzyczki. Teraz no, trafiły do mnie w związku z tragiczną sytuacją wojenną i będą szukać wspólnego domku. A ten młodzieniec osobno. <laughs> Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany dwoma rudymi dziewczynami, to jest ewenement, to proszę o info. I zapraszam.